Lepszy czy słabszy piłkarz od Neymara Juniora? Gareth Bale.
Słabszy.
Arjen Robben.
Też słabszy.
Di Maria.
No, Di Maria nie lubię strasznie, słabszy.
Mohamed Salah.
Uuu, tu jest ciężko, tu jest ciężko. Tu już byłaby debata, aczkolwiek zależy, na co patrzymy.
Mm.
No moim zdaniem dalej Neymar, jeżeli chodzi o fun to watch.
Fun to watch. Mesut Özil.
Oj, to jest mój typ piłkarza, uwielbiam, także Mesut Özil damy, damy, że lepszy.
Okej. A mi nie ma. To trochę szybko.
Nie, dalej, nie, nie, za wcześnie.
Luis Figo.
Nie, no to gdzie tam?
Eden Hazard.
Uuu, w prime?
Prime.
Ajajaj, Eden Hazard.
Kylian Mbappe.
Nie, ja wybiorę Neymara.
Franck Ribery.
Dalej Neymar.
Ryan Giggs.
Uuu, Giggsy. Giggsy był... Giggsy'ego za dużo się nie naoglądałem, ale, ale z tego co wiem, nie, dalej Neymar.
Lionel Messi.
No okej, no Messiego musimy wyrzucić.
Vinicius Junior.
Nie, no gdzie? W życiu.
I pytanie najważniejsze.
W życiu, w życiu.
Ronaldinho Gaucho.
Oj, oddamy Ronaldinho.
Lepszy Ronaldinho, szacunek.
Tak.
Dajcie znać wasze opinie w komentarzach.